Za górami, za lasami, teletubisie bawią się z nami.
1, 2,
1, 2,
3, 4.
3,
Teletubbies. Pora na teletubisie.
Tinky Winky, Dipsy, La La,
Tinky Winky, Dipsy,
La La,
Po, Teletubbies, Teletubbies,
Mówią wam hejo!
Hejo! Tulimy!
Gdzie się podziały teletubisie?
Kukuryku! Kukuryku! Kukuryku!
Hejo, hejo! O-o!
O, Tinky Winky! Dipsy!
Lala! Po!
O,
Lala! Lala!
La, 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 la.
Patrzcie!
O, hejo! Hejo!
Cześć! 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 Czas na śniadanie. Jem je z moją siostrą.
Chcesz wsypać sam?
Dobrze. Jemy płatki.
Jak dużo! O! Jesteście tak głodni?
Mogę sam, mamo?
Proszę, mleko. Oj!
Płatki z mlekiem. Dużo tego mleka.
To co, robimy koktajl?
Tak.
Dobrze.
Robimy owocowy koktajl.
Widzieliście te małe nasionka na truskawkach?
Wkładamy truskawki do blendera.
Dobrze. Co jeszcze wrzucimy?
Borówki.
Wrzucamy borówki.
Wrzucamy też banana. Wlewamy trochę soku pomarańczowego.
Wygląda przepysznie.
Mama naciska przycisk.
Robi się pomarańczowy.
I blender miksuje wszystkie owoce. Uwielbiam śniadania.
Przepyszny.
Jest smaczny?
Tak.
To świetnie.
Pa, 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 pa,
Pa, pa.
O.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Cześć, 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 cześć. Czas na śniadanie. Robimy owocowy koktajl.
Przepyszny.
Jest smaczny?
Tak. Pa, pa.
Hejo!
Pewnego dnia w krainie teletubisiów był czas na śniadanie.
O, śniadanie!
Śniadanie!
Tinky Winky na śniadanie miał ochotę na tubisiowy krem.
Tubisiowy krem! Tubisiowy krem!
Tubisiowy
krem! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem!
Ale Po miała dziś ochotę na telegrzanki.
O, telegzanki! Telegzanki! O, telegrzanki!
O, tubisiowy krem! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem! Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem!
Telegzanki! Telegzanki!
O!
Telegzanki! Telegzanki!
Telegrzanki!
Telegrzanki! Telegrzanki! Telegrzanki!
Telegrzanki! Telegrzanki!
Telegrzanki!
O!
Tubisiowy krem! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem!
Telegzanki?
O!
Telegzanki? Telegrzanki!
Telegrzanki!
Telegzanki!
Telegrzanki! Telegrzanki!
Telegzanki!
Telegrzanki!
Telegrzanki!
O! O! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem!
O, tubisiowy krem!
Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem! Tubisiowy krem!
Tubisiowy
Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem!
Telegzanki!
O!
Telegzanki! Telegzanki? Telegzanki!
Telegrzanki!
Telegrzanki! Telegrzanki!
Telegrzanki! Telegrzanki!
O!
Telegrzanki! Telegrzanki!
O, tubisiowy krem! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem!
Teletubisie nie umiały zdecydować, czy chcą na śniadanie tubisiowy krem, czy telegrzanki.
O! Tubisiowy krem! Telegrzanki! Tubisiowy krem!
A może
Telegrzanki!
Teletubisie od tego niezdecydowania zrobiły się bardzo głodne.
O, teletubisie bardzo głodne!
Więc postanowiły, że zjedzą tubisiowy krem i telegrzanki.
Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem! Telegrzanki! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem! O, telegrzanki! Telegrzanki!
Telegrzanki!
Teletubisie uwielbiają śniadania.
Teletubisie uwielbiają śniadania! Tubisiowy krem telegrzanki!
I
Czas na teledzidziusiowe spanie! Czas na teledzidziusiowe spanie!
O, teledzidziusiowe spanie! Teledzidziusiowe spanie! Teledzidziusiowe spanie!
Nadszedł czas, żeby teledzidziusie ucięły sobie drzemkę.
O, teledzidziusiowa Teledzidziusiowa drzemka.
drzemka!
Śpij dobrze, Ruru. Słodkich snów, Daguldi. Śpij smacznie, Mimi. Miłej drzemki, Nin. Teledzidziusie idą spać.
Teledzidziusie idą
spać.
Teledzidziusie już śpią.
Teledzidziusie już
śpią.
Teletubisie kochają teledzidziusie.
Kochane teledzidziusie.
Teletubisie bardzo się kochają.
O, tulimy, tulimy,
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie.
Papa, Tinky Winky.
Papa.
Papa, Dipsy.
O, papa.
Papa, Lala.
Papa.
Papa, Po.
Papa. A kuku.
A kuku.
Nie.
Nie.
Papa, Teletubisie.
Papa.
Słonka zachód tuż, tuż. Teletubisie żegnają się już.
Pa, pa.
Pa, pa. Pa, pa.
Pa, pa.
E H X.